Witam wszystkich. Dzisiaj kolejna część mówiąca o filozofii. Dzisiaj porozmawiamy o stoicyzmie. Na czym polega, skąd się wywodzi, na czym się po prostu opiera. Początek stoicyzmu, takie podwaliny, zapoczątkowanie to Zenon z Kition, żyjący w latach 335-263 przed naszą erą. Oczywiście stworzył ten kierunek w Atenach. No, Ateny były kolebką wielu nurtów filozoficznych. Został on ostatecznie rozwinięty przez Chryzypa, ale musimy pamiętać, że to jego rozwijanie, zmiany zachodzące w stoicyzmie, tak samo jak w innych rodzajach filozofii, w ogóle w filozofii, to cały czas się rozwijało. Nazwa wywodzi się od słowa stoa, czyli portyk, takie publiczne, kryte miejsce do spotkań, do spacerowania. Zanim zagłębimy się w szczegóły, to ogólnie można powiedzieć, że chodzi o osiągnięcie szczęścia przez wewnętrzną dyscyplinę moralną, wykonywanie obowiązków i oddzielenie emocji od tego, co dzieje się na zewnątrz, czyli wewnętrzne szczęście niezależne od tego, co dzieje się na zewnątrz. To szczęście można osiągnąć właśnie według stoików tylko wewnątrz. Jest ono uniezależnione od tego, co się dzieje na zewnątrz. To, co dzieje się na zewnątrz, jak złe by nie było, nie ma wpływu na to, co się dzieje wewnątrz nas. Tam jesteśmy szczęśliwi i tylko ten wewnętrzny spokój i szczęście jest prawdziwym szczęściem. Ale zagłębmy się do tego stoicyzmu. W teorii bytu, czyli w ontologii, stoicy byli specyficznymi materialistami. Wszystko jest materią o charakterze ciągłym i składa się z żywiołów, nie z atomów, tylko z żywiołów. Materia z składników czynnych i biernych. Czynne, czyli pneuma, która przenika materię, wprowadza ruch i kształt tej materii. Dusza też ma charakter pneumonomiczny, ale nie jest wieczna. Tu musimy podkreślić. Jeśli mówimy ze strony etyki, stoicyzm to przekonanie, że nie ma sensu przeciwstawiać się pneumie. Te prawa natury nie wolno się im przeciwstawiać, a kiedy będziemy się przez dłuższy czas im przeciwstawiać, źle po prostu na tym wyjdziemy. Musimy się do tych praw natury, do tego, co się dzieje i musi się dziać, musimy się do tego dostosować. Najwyższym dobrem dla człowieka jest szczęście. Potrzebne jest osiągnięcie stanu cnoty, czyli szczęście nie zależy od zewnętrznych zdarzeń, tylko od osiągnięcia cnoty na poziomie intelektualnym i emocjonalnym. Żeby osiągnąć to szczęście, musimy się po prostu dostosować do tego, co się dzieje i uniezależnić to szczęście, tą cnotę od tego, co się dzieje na zewnątrz. Tylko musimy po prostu osiągnąć cnotę na poziomie intelektualnym i emocjonalnym, tą wewnętrzną, to co powiedziałem, to wewnętrzne szczęście. Tylko to umożliwia osiągnięcia tej pełni. Czyli wypadek, czy też wygrana jakaś na przykład na loterii, to coś naturalnego. Gdy ktoś osiągnie stan cnoty, to wówczas ani przy pierwszym, czyli przy tym nieszczęściu, przy tym czymś smutnym, ani przy tym czymś bardzo radosnym, to nie ma wpływu na niego. On cały czas jest szczęśliwy. A to, co ma na zewnątrz, te wszystkie rzeczy, które dzieją się na zewnątrz, zachodzi, bo musi zachodzić. Takie są prawa natury. One na nas nie wpływają, na to szczęście wewnętrzne. Ktoś, kto osiągnął tą cnotę raz, ten jej nie traci. Doskonale panuje nad sobą. Gdy chodzi o filozofię społeczną, stoicyzm mówi o społeczeństwie jako organizmie, a nie jako jednostkach. Dlatego ludzie mają wobec siebie obowiązki, musimy traktować wszystkich równo, dążymy do braku granic, dostosowujemy się do tego porządku naturalnego. W teorii poznania, czyli w epistologii, wszystko, co możemy zbadać, odczytać, możemy to osiągnąć tylko zmysłami. Ale nie wspomniałem o jeszcze innych kwestiach. Obojętność w stosunku do świata to nie znaczy nic nie robienie. Mamy robić to, co wynika z natury, czyli mamy obowiązki rodzinne, pracę, obowiązki społeczne i mamy to robić. To należy do naszych obowiązków. Chociaż osiągniemy tą cnotę i chociaż to zewnętrzne, to co się dzieje wokół nas, nie ma wpływu na nasze szczęście wewnętrzne, to musimy pamiętać, że nie ma takiego czegoś, że jesteśmy obojętni w stosunku do świata. To nie jest nic nie robienie. Musimy robić to, co wynika z natury. Mamy obowiązki względem swojej rodziny, musimy iść do pracy, którą musimy wykonywać, musimy zarabiać pieniądze, żeby mieć na utrzymanie swojej rodziny, żeby mieć rzeczy, które nam są potrzebne. Musimy spełniać naszą rolę społeczną.
A rzeczy, które też są naturalne, czyli pensja, spadek, mamy tylko te, co nam są potrzebne, te, które są naturalne. Nie dążymy na siłę do osiągnięcia tych rzeczy zewnętrznych całym sobą, bo to kłóci się ze stoicyzmem. Celem jest życie w zgodzie z cnotą, czyli hamowanie tych wpływu tej zewnętrznych rzeczy na nas. Taka harmonia rozumnych działań człowieka oparta na porządku racjonalnej natury, taka samoświadomość, spokój wewnętrzny, opanowanie afektów, bycie niewzruszonym wobec tego, co do człowieka nie zależy. Daje to wolność i szczęście. No, takie troszkę to patetyczne, ale po prostu to, co się wokół nas dzieje, no to się dzieje, bo musi się tak dziać. My mamy pewne obowiązki, które mamy wykonywać, ale taka pełnia szczęścia zależy tylko od osiągnięcia tej cnoty, tego, co jest w nas. Nie jesteśmy w stanie osiągnąć pełnego szczęścia, zrozumienia, jeśli będziemy koncentrować się na tym, co jest na zewnątrz. Musimy to zrobić w sobie. A jeśli już raz osiągniemy tą cnotę wewnątrz, to szczęście i radość, już tego nie stracimy. Te zewnętrzne warunki, czy to będą złe, czy dobre, one nie będą miały na nas wpływu. A to, co się dzieje na zewnątrz, to co wspomniałem, czy to będzie wypadek, jakieś nieszczęście, czy też coś lepszego, awans, wygranie w totolotka, spadek, to oznacza coś takiego, że to się po prostu dzieje. Taka jest kolej rzeczy, ten świat, ta natura, która nas otacza, tak się stało i tyle. Musimy się do tego dostosować, a to nie ma żadnego wpływu na nas. Nie powinno mieć na ten stan wewnątrz nas tego szczęścia. Troszkę skomplikowane, no ale stoicyzm zawsze u mnie był takim właśnie, że stoik, ktoś, kto jest stoikiem, to właśnie tak żyje tym życiem, robi, bo musi, nie bo musi, bo tak trzeba, nie bo musi, tylko tak trzeba, a po prostu to szczęście, to co go spotyka, on to przyjmuje ze stoickim spokojem właśnie, tak miało być. A wewnątrz jest prawdziwie szczęśliwy i tylko to wewnętrzne szczęście mu to daje. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania na inne materiały dotyczące tej części bardziej filozoficznej, chociaż to jest dopiero drugi ten materiał, ale planowane jest, no zaplanowałem ich trochę więcej. Może to wytłumaczenie nie jest takie, jakie bym chciał, no nie potrafię tego tak świetnie wytłumaczyć, no ale może będzie lepiej. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, pokaż znajomym, opublikuj, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.